Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejne głośniki, dawno nic nie było, a Creative wydał ostatnio całkiem fajne maleństwa, a mianowicie Creative Muvo Play, czyli głośniki stworzone oczywiście do grania, do jakby takiego użytkowania na zewnątrz. Sam zestaw to oczywiście głośnik, kabelek USB typ C do ładowania, bo oczywiście mamy tutaj port ładowania, całkiem fajnie ukryty, można też sobie po AUXie się wpiąć. Oczywiście jest smyczka, też w odpowiednim kolorze, mam akurat niebieski i ten pomarańczowy, więc smyczki są, znaczy smyczki, no kawałek sznurka, który można sobie później gdzieś to zawiesić. No i co to są za głośniki? Oczywiście ja już je przesłuchałem, więc chwilę informacji ode mnie, jak to brzmi, jak wygląda budowa. Więc lecimy. Mimo że to maleństwo, cenę oczywiście możecie znaleźć na dole, jest to głośnik stereofoniczny. Mianowicie sprawdzałem stereo, każdy jeden ma prawy, lewy kanał, więc bardzo fajnie. Dwie membrany pasywne, bo wiadomo, o co tu chodzi, czyli trochę basu z niego usłyszymy, a oczywiście za chwilę sobie je przesłuchamy. Całkiem fajne, miłe w dotyku. Spoko to wygląda. Jeżeli chodzi o standardy, no to mamy power, głośność mniejsza, większa oczywiście, przycisk do pauzowania i restartowania, oczywiście cała papierologia, co jak działa, co do czego jest oczywiście na pokładzie, jak sobie skonektować telefon po Bluetoothie, oczywiście całość może działać jako zestaw słuchawkowy, też jak już widzieliśmy, możemy się wpiąć liniowo. Same parametry, myślę, że dość ważne. Tutaj, jeżeli chodzi o ten głośnik, jest całkiem nieźle, gdyż mamy tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o samą moc tego, otóż to głośniczka, jest to 2 razy 5 W, czyli 2 5 W na kanał. Fajnie to nawet brzmi, to sobie za chwilę to usłyszycie. Bateria 2000 mAh w środku, czyli trochę nam to pogra, kilka godzin na pewno. Bluetooth 5.0, czyli już mamy nowe standardy, pasmo przenoszenia 70 Hz, 20 kHz, czyli tutaj to troszeczkę inaczej niż zwykle. No cóż, do 10 metrów działa, kolory różne, więc dobra, zobaczmy sobie, co one potrafią. Jeszcze w ogóle fajny bonus, bo jak sobie będziecie mieli dwie takie sztuki i sobie przejrzycie sobie ładnie tę instrukcję, jeden może grać jako prawy, jeden może grać jako lewy kanał, więc spokojnie możecie z dwóch zrobić stereo, co Wam za chwilę pokażę, a to już naprawdę robi fajną robotę. No dobra, to co, może posłuchamy ich trochę? Co, na razie odpalimy jeden, ja mam jeden skonfigurowany, w sumie obydwa, więc odpalmy sobie pierwszy. Oczywiście standardowy dźwięk, jaki nam tu Creative daje, usłyszymy. No i co? Może troszkę posłuchamy, jak to brzmi. To lecimy. Oczywiście to taka połowa głośności, dajmy sobie max. To jest max.
Co na dzień dobry? Na pewno fajny środek. Jest trochę góry, ale nie jest jakaś taka mega bardzo wyraźna. No i te pasywne membrany, które mamy, na razie ten gra tylko, w tych głośnikach da się usłyszeć, że jest trochę tego basu, no ale jakiejś większej ilości bym się go tutaj nie spodziewał. Dobra, to co? Coś kolejnego? Następny utwór. Na razie mamy gdzieś połowę mocy. I co? Damy pełen ogień. I to jest oznaczenie, że max. Powiem Wam, jak na 2 razy 5 W całkiem fajnie te głośniki brzmią. Miałem poprzednie wszystkie maleństwa od Creative'a, od innych też producentów. Powiem Wam, no, że to daje robotę w porównaniu do tego, co mieliśmy w zeszłorocznych modelach. A co jeszcze warte powiedzenia? Oczywiście wodoodporność całego zestawu IPX7, czyli będzie dobrze, jeżeli chodzi o zamoczenie. Do 10 godzin jest możliwość grania. Jak dla mnie, jestem na tak. Jedziemy dalej. Kolejny kawałek dla Was. Może to? Tu mamy gdzieś połowę głośności. Idziemy w górę. Jest oznaczenie, że max. No całkiem przyjemnie. A spróbuję sobie posłuchać ich w stereo. Ja oczywiście przeprowadziłem całą prostą instrukcję konektowania, która jest tu opisana. Nie będę tego pokazywał, no bo każdy to ogarnie. Spróbuję sobie włączyć drugi głośnik. Co jeżeli mamy je połączone? Wystarczy go tylko odpalić. Co słyszycie?
Right speaker link, right speaker link.
I mamy już prawy i lewy kanał.
Dobra, coś jeszcze, tym razem również stereo. No i co? Powiem Wam tyle, że jeżeli chodzi o maleństwa, na pewno brzmią moim zdaniem lepiej niż rozwiązania najmniejsze, które mieliśmy z zeszłego roku, czyli jeżeli dobrze pamiętam C1, Muvo również. Play naprawdę fajny. Na pewno fajne jest to, że ono ładnie wykonane. Tutaj macie gumę, która jest naprawdę solidna. Dookoła ta siatka, którą już znacie z większości, że tak powiem, głośników, które wszędzie się gdzieś produkuje, kupuje. Miejsce na smycz. Oczywiście bardzo dobre, szczelne zamknięcie, jeżeli chodzi o port ładowania, jak i również wyjście AUXowe. Możecie po prostu liniowo się tutaj wpiąć. Oczywiście wszelkiej maści sterowania jak najbardziej też chodzą, ale w trybie stereo chyba z tego prawego. No, jest oczywiście dioda, która informuje Was o tym, że głośniki są odpalone, można spauzować, ale tylko tym prawym, <laughs> tym, który jest jako lewy kanał, czyli pierwszy, ten prawy po dołączeniu tak sobie dziwnie gra. Membranki ładne, wykonanie ładne. Cena. Macie ją na dole, około 150 zł, plus minus tam 160, 170, w zależności gdzie sobie je poszukacie. To jest na pewno trochę to kosztuje, ale myślę, że warto. Warto na pewno, jeżeli szukacie fajnego maleństwa. No nie daj Boże w stereo, to już najlepiej dwa takie same w takim samym kolorze. Oczywiście troszkę dziwnie jest rozwiązana możliwość stawiania tego, no bo oczywiście macie dwie te pasywne membrany, jak tak stawiacie, to troszeczkę ten dźwięk z jednej jest przytłumiony, a głośniki zasadniczo jest jeden tu, drugi tu. I jak sobie one grają, no to też trzeba to jakoś wymyślić, jak sobie to położyć. Fajnie, szkoda, że to tak łatwo nie jest w ten sposób możliwość tego umiejscowienia. No i co, no ja zasadniczo żadnych jakichś takich minusów nie mam. Bas mógłby być troszeczkę głębszy, no ale no to jest maleństwo 5-watowe, to ma posłużyć po prostu, żeby wyjść gdzieś na dwór, na jakąś imprezkę, gdzieś jakiś grill i tak dalej, chociaż na razie, wiecie, siedzimy w domu z racji wirusa i no co, no ja jestem tak, no tak w sumie, no waga jeszcze 60 gramów, to też myślę, że ważne. I oczywiście jeżeli one działają w trybie stereo, no to już osobno. Nie ma tak, że w każdym z głośników grają dwa kanały, jest jeden i drugi, sprawdziłem to i jak dla mnie no tak. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach, oczywiście linki gdzie dorwać macie na dole, no również moje społeczności, Patronite i tym podobne rzeczy. No i cóż, na dzisiaj tyle. Creative Muvo Play. Fajne małe zabawki, trochę wyglądają jak takie, nie wiem jakby to nazwać, jak naboje, może bardziej nie naboje, tylko ładunki miotające, <laughs> ale mi się podoba. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!